Jesteśmy w budynku szkoły, który został wybudowany w sześćdziesiątym roku. Później przejdziemy do tego najstarszego, który ma sto lat. Teraz tu są klasy, na końcu pokój pani pedagog. To jest cały hol, który służy za miejsce przebywania dzieci na przerwach, a w czasie lekcji służy niektórym klasom na zajęcia wychowania fizycznego. Tu potrafi przebywać jednorazowo do trzystu dzieciaków.
Ile w całym tym budynku jest y, dzieci?
W tym budynku, i to jest jakby jeden, ten budynek i ten najstarszy, do którego przejdziemy, tutaj jest pięćset pięćdziesiąt dzieci, w budynku drugim, do którego pójdziemy później, po drugiej stronie podwórza jest około sto siedemdziesiąt, łącznie siedemset dwadzieścia dzieciaków jest w tej szkole.
A ocenia pan, że na ile ten budynek y, jakby jest przystosowany?
Odpowiem tak, w swoim czasie jeden z radnych, pan Eugeniusz Zwara, radny koalicji, który powiedział, że wiele lat temu chodził do tej szkoły, a było to, nie będę panu radnemu wypominał wieku, ale wiele, wiele lat temu, chodziło do tej szkoły sto do stu pięćdziesięciu dzieciaków i on mówił, że się wtedy nic nie stało. Proszę sobie dodać, ile od tego czasu doszło dzieci, a nic się nie zmieniło. Ja uważam, że ta szkoła w takim stanie, już pomijam to, że ona nie spełnia tych warunków, bo i tak dzieciaki musiałyby się przemieścić, to jest szkoła na raptem moim zdaniem trzysta pięćdziesiąt dzieciaków maksymalnie. W tej chwili schodzimy schodami do takiej, można powiedzieć, piwnicy już, to jest poziom piwnicy właściwie, chociaż część jeszcze, jak widać po oknach wystaje. Po prawej stronie jest biblioteka. W tej chwili idziemy w kierunku, w kierunku na wprost mamy klasę normalnej, w której odbywają się lekcje.
A tu mogą się odbywać y, warunki? To, to, to żaden sanepid nie...
Yy, zaraz może o tym powiem. W tej chwili jesteśmy w tej naszej najsławniejszej szatni. To jest szatnia e, dla pięciuset pięćdziesięciu dzieci. E, trzeba powiedzieć, no to kamera tego nie odda, ale pan może czuje to. Tutaj te ściany e, są przeszły wilgocią, tu e, ubrania, które są wieszane, e, no jak dziecko wraca ze szkoły, wiadomo, że było w szatni naszej. Jednocześnie, jak pan zwróci uwagę, u góry przebiegają kanalizacje z toalet, z pisuarów i, i, i z umywalek. Już w tej chwili zostały na nowo wyremontowane i są nowe, ale zdarzało się, że część kurtek uległa zalaniu podczas awarii. Proszę sobie tutaj odpowiedzieć jednorazowo. Nie ma tak, że wszystkie dzieci są na jednej zmianie, ale tutaj są sytuacje, że bywa trzysta dzieci naraz. Proszę sobie tutaj wyobrazić, jak znam życie, niektórzy z radnych pewnie mają większe salony niż te czterdzieści metrów szatni. To jest cała szatnia dla pięciuset pięćdziesięciu dzieciaków. Najstarsza część budynku, można powiedzieć, że zbliża się do setki.
Kiedyś było, jedyna zmiana to jest to, że bo kiedyś było tutaj takie łuki i wejście było też tutaj. To zostało jakby zamurowane i, i tu dzięki temu jest sklepik. Jeśli chodzi o pozostałe rzeczy, no zmieniły się płytki, schody są tak jak były, wchodzimy wyżej i tutaj, jak się mówi, no niestety na strych mimo najszczerszych chęci nie wyjdziemy, bo, bo groziłoby to poważnymi konsekwencjami. Tu jest wejście na strych. Tu jest troszeczkę teraz bałagan, bo pozyskaliśmy środki i jedną z klas, gdzie instalacja nam się pali, w tej chwili firma remontuje. Teraz wchodzimy do klasy numer siedemnaście. Ta klasa jest całkiem fajna, z tym, że problem polega na tym, że za tą klasą, idąc tak jak teraz idziemy, jest klasa kolejna. I to jest pierwsza tak zwany, pierwsza z tak zwanych klas przechodnich. Eee, dzieci uczące się w klasie tej tutaj z tyłu, w której teraz jesteśmy, wychodząc czy to do toalety, czy w jakiejś innej potrzebie, po kredę, czy do stomatologa, zakłócają, przepraszam, zajęcia, które odbywają się w klasie przylegającej do korytarza. Na pewno nie, nie jest to komfortowe warunki do, na, do nauki, do prowadzenia zajęć.
Takich sal jest więcej, takich par.
I jeszcze zaraz, jeszcze zobaczymy jedną taką salę. I jeszcze jeden, no, znaczny nasz przynajmniej minus. Ta sala, jak Państwo widzicie, znajduje się na piętrze. Wysokość jest, no taka jaka jest, ale tu się uczą młodsze dzieci. W wypadku pożaru w tamtej sali te dzieci zostają odcięte, jedna droga ewakuacji jest przez okna, wyskakiwanie przez okna. Ponieważ tu nie ma się jak inaczej wydostać. Tu są kraty do najstarszej części, gdzie są gabinety stomatologa i część administracyjna i to zostało ze względów bezpieczeństwa, taki był nakaz, zamknięte kratami, ponieważ dzieci wchodzą tamtędy, skakały i tu się zdarzały w swoich latach złamania nóg i tak dalej. Więc ja troszkę bardzo, bardzo często rodzice się zastanawiamy, kto odebrał od strony przeciwpożarowej, dopuszcza, dopuszcza cały czas taki stan rzeczy.
A pan mówi, że to jest budynek blisko stuleci, znaczy, że blisko przez sto lat taka sytuacja była?
Tak, tutaj, tutaj się nic nie zmieniło, no poza oczywiście, e, e, tak, po, poza odmalowaniem, e, takimi sprawami.
I były przechodnie klasy, tak?
Tu jest remont, to jest zwykła klasa. Teraz wchodzimy do klasy, do jednej z sal komputerowych, zresztą takiej bardzo starej sali komputerowej, która wymaga całej wymiany, bo to jest bardzo stary sprzęt. I sala jest całkiem fajna, bo jest odnowiona, odmalowana. Tylko problem polega na tym, że oto tutaj mamy kolejne drzwi i wchodzimy do sali, w której odbywa się zajęcia języka angielskiego. Tutaj jest dwadzieścia dwadzieścia dwa dzieci plus nauczyciel. Czy są zachowane limity metrażowe na dziecko? Myślę, że widzowie i czytelnicy Gazety Świętojańskiej sobie sami odpowiedzą się, że nie mamy tutaj co komentować. Sam obraz mówi za siebie. Duchota tu w tej sali jest okropna, jeszcze szczególnie zimą, kiedy te grzejniki, no, ze względu na to, że musi, jest palone, bo duże mrozy, tutaj nie jest do wytrzymania. To jest nie do wytrzymania.
Teraz przechodzimy do kolejnego budynku, który teoretycznie po części jest naj, najnowszym budynkiem, ale tylko ta część, która jest od y, tych stojaków na rowery w stronę tamtej ulicy. To zostało dostawione w latach siedemdziesiątych i tam przejdziemy później, a pozostała część to jest były kościół ewangelicki. Tu był kościół ewangelicki. Tu z boku taki ciemniejszy kolor jest wejście do kuchni, gdzie się przygotowuje obiady dla dzieci, które miejsce kiedyś w dawnych czasach było kostnicą tego kościoła. Stąd zwłoki były prowadzone na cmentarz, który znajdował się tam z tyłu za tymi wielkimi drzewami.
Dobrze, dobrze.
To jest tylko troszeczkę, bo to jest, to jest przedsionek stołówki, a to jest cała nasza obecna stołówka. Jak widać, tutaj, tutaj jednorazowo może, nie pomylę się ile, pięćdziesiąt dzieciaków? Około pięćdziesięciu, prawda? Więc tak, a dzieciaków na obiady jest ponad trzysta z tego, co ostatnio słyszałem, więc jedzą na cztery pięć tur. To jest ta nasza mała sala gimnastyczna, gdzie po tamtej stronie kiedyś znajdował się ołtarz. To jest właśnie główna sala nowa kościoła tego ewangelickiego, który był. Także to jest sala, która to nie jest nawet jedna czwarta normalnej sali gimnastycznej. No i mówię, i dzieci jedzą na zmiany, szybko, żeby inne mogły zjeść. No i bywa tak, że ustawia się kolejka, która wzdłuż budynku leci, a jaka zima na przykład, w tym, przepraszamy bardzo, a jaka była zima w tym roku wszyscy wiemy, więc to nie, średnia przyjemność stać w tej kolejce na dwudziestostopniowym mrozie. Jesteśmy w tej chwili w tej najnowocześniejszej, najmłodszej części budynku. Do góry idzie się do klas zerowych i do pierwszych. I pokażę panu, tutaj jest sto siedemdziesiąt do stu osiemdziesięciu dzieciaczków i pokażę panu szatnię dla tych dzieci. To są szatnie, jest cała szatnia dla tych wszystkich dzieci. Te dzieci nawet nie mają gdzie usiąść, żeby przebrać buty. Myślę, że dla stu osiemdziesięciu dzieciaków to jest też ciut za mało. Tym bardziej, że to są często tak małe dzieci, bo tak małe dzieci przychodzą do zerówki. I tu się naprawdę, niech mi pan wierzy, tak, no podejrzewam, no krokami jakby zmierzyć, to tu jest ze trzy i pół na cztery, więc to jest około trzynastu, może czternastu metrów kwadratowych.
Bo to jest kilkanaście metrów kwadratowych.
I tu się naprawdę wśród tych najmłodszych dzieci często dzieją dantejskie sceny, bo jak jest takie malutkie dziecko sobie gdzieś tam szuka swojej kurtki, inni go przypchną, ono nie może znaleźć, jest płacz, histeria. Tam jest wejście na salę gimnastyczną, znowuż to, to co już widzieliśmy, więc tutaj już jest tylko takie zaplecze W F-istów, tu nie ma żadnych klas dodatkowych, to jest pomieszczenie techniczne, tu jest pokój nauczycieli malutki W F-u, a tu jest znowuż wejście na tą samą halę, którą byliśmy, tylko że widok z tej strony.
Mhm.